Śremski Ośrodek Kultury, Centrum Kultury i Biblioteka w Piaskach, a także Stowarzyszenie Miłośników Muzyki Świętogórskiej imienia Józefa Zeidlera mają ogromną przyjemność zaprosić Państwa na koncert z okazji rocznicy uchwalenia Konstytucji trzeciego maja Witaj Majowa Jutrzenko.
W trakcie koncertu usłyszymy muzykę zapomnianych, ale odkrytych niedawno wybitnych kompozytorów Kiszwaltera, Szczerbińskiego, Koperskiego w wykonaniu profesora Macieja Pabicha, profesora Akademii Muzycznej w Poznaniu, wybitnego pianisty.
Koncert odbywa się w zabytkowym dworku, w którym urodził się błogosławiony Edmund Bojanowski, którego sto pięćdziesiątą rocznicę śmierci obchodzimy w tym roku.
Dzisiejszy koncert to wyjątkowy koncert ze względu na miejsce, w którym się znajdujemy, dworek, w którym urodził się błogosławiony Edmund Bojanowski. To dzięki życzliwości sióstr służebniczek Maryi z Podrzecza jesteśmy tutaj i nagrywamy muzykę i te rozmowy. Koncert wyjątkowy również jest za sprawą źródeł, do których dotarliśmy, a mianowicie są to pierwsze wydania utworów kompozytorów związanych z ziemią gostyńską i prawdopodobnie jedyne, jakie do dzisiaj się zachowały. Również artysta, profesor Maciej Pabich z Akademii Muzycznej w Poznaniu, już wiele lat temu spotkał się z muzyką gostyńskich kompozytorów i wziął udział w koncercie Polonezy Polskie. Tak więc zapraszamy do tego wyjątkowego wydarzenia, które oparte jest na motywach i na tematyce Konstytucji trzeciego maja. Wspomniany Jan Kiszwalter urodził się w tysiąc siedemset osiemdziesiątym siódmym roku, ale jego rodzina i Kiszwalterowie związani byli z ziemią gostyńską, a zwłaszcza Bonaventura Kiszwalter, uczestnik powstania listopadowego, prawdopodobnie powstania styczniowego. Te elementy patriotyczne widoczne są w kompozycjach Jana Kiszwaltera, chociażby takich jak Bitwa pod Ostrołęką, Polonez militarny a la Skrzynecki, czy wspomniane wcześniej wariacje na temat pieśni Witaj nam Majowa Jutrzenko.
Rodzina Koperskich związana była z Gostyniem już od końca osiemnastego wieku. Jednak to trzej bracia, Maksymilian, Mikołaj i Franciszek, są wyjątkowi. Wyjątkowi, ponieważ zajęli się muzyką za sprawą księży Filipinów na Świętej Górze. Jeden z nich był organistą, drugi kopistą nut, natomiast Maksymilian, chyba najbardziej rozpoznawalny, został kompozytorem, skrzypkiem i dyrektorem Kapeli Świętogórskiej. Pozostawił po sobie duży dorobek kompozytorski, przede wszystkim muzykę liturgiczną, którą zdeponował w Bibliotece Świętogórskiej, ale również odnajdujemy ją na Jasnej Górze czy w zbiorach Polskiej Akademii Nauki. Prawdziwym skarbem jest jedyny egzemplarz pięciu tańców polskich zachowany do dzisiaj. Z tego zbioru Mazur i Mazurek usłyszymy dzisiaj w koncercie poświęconym Konstytucji trzeciego Maja.
Alfons Szczerbiński urodził się w Gostyniu w tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku. Tutaj spędził dzieciństwo, ponieważ ojciec pełnił funkcję sekretarza sądowego. Z jakichś powodów rodzina Szczerbińskich przeniosła się do Śremu. Tam Alfons Szczerbiński rozpoczął naukę w liceum śremskim. Tam zetknął się z organistą kościelnym, u którego, można powiedzieć, zdobywał pierwsze szlify muzyczne, kompozytorskie. Kroniki liceum odnotowują już występy Alfonsa Szczerbińskiego na różnych uroczystościach szkolnych. Jednak prawdziwą wiedzę umiejętności Alfons Szczerbiński zdobywa, studiując na bardzo prestiżowej Akademii Sztuki, Królewskiej Akademii Sztuki w Berlinie. Pozostawił po sobie duży dorobek, ponad sześćdziesiąt kompozycji, w większości w rękopisie, zachowanych dzięki staraniom bratanicy Alfonsa Szczerbińskiego, Marii Szczerbińskiej. Maria Szczerbińska, odwiedzając swojego brata, ówczesnego superiora księży Filipinów na Świętej Górze, pozostawiła cały ten muzyczny skarb w depozycie. Dzięki temu docieramy do coraz ciekawszych kompozycji, utworów i twórczości Alfonsa Szczerbińskiego, dedykowanej skrzypkom, pianistom przede wszystkim i śpiewakom. Dzisiaj wyjątkowa okazja, koncert poświęcony Konstytucji trzeciego maja. Alfons Szczerbiński wydał drukiem swój polonez. Polonez na pamiątkę Konstytucji trzeciego maja. Usłyszymy go w interpretacji profesora Macieja Pabicha.